Dzisiaj będziemy na Janka pokazywać sekretne itemy w Doors. Czemu nagrywamy o Doorsach? Bo wyszedł update, tylko muszę czekać. Coś
Mrygnęło.
Dobra. Zaczniemy sobie w pokoju. Pierwszy item to będzie ta bomba. Ja tam nie wiem, ale będę pokazywał dziwne itemy. Pierwsza to ta bomba. Jak ona jest, to napiszcie Jankowi w komentarzu, ale ta bomba chyba wypycha. Ona chyba wypycha. Sprawdźmy.
No to wrzuć ją siebie.
O, coś dziwnego robi nas jakby animacja. Nas chyba wywala. Następny to jest jakiś dziwny jar. Z duszą chyba. Wow. A to jest, to można item dać do tego, dobra.
No to daj krucyfiksa.
Kolejny. Następny to pistol. Na pewno.
Digiel. Dig.
Nie wiem, co ten pistol robi. Jak Jasiu mówi Digl. Zobaczmy.
No to jest Digl.
To strzela z jakimś złotym czymś, nie wiem.
Wychodzicie?
Tylko czekajcie, bo mnie zabił Rashi. Muszę się uleczyć.
Wychodzi ktoś?
Nie. Coś to kolega jest tu, ale nie przejmujcie się.
No ja mogę.
Dobra,
Po pierwsze to jest mój kanał.
zrobiliśmy. Teraz donut bierzemy.
Przyszedł nowy SMS, szybko patrz, co to jest.
Jak jest donut, to ja nie wiem raczej. No donut to po prostu coś takiego. Teraz będą dwie ciekawe rzeczy. Jakbyście słyszeli dzwonek.
Nie wiem, kto to. Mama. No co?
No, pierwsza bomba to jest lepsza bomba.
U kolegi.
Usza mnie stąd prawie wywaliło.
Dobra. Odładujesz mi to konto. Nie teraz.
Teraz będzie zrzucające się krzesło, nie? Możecie rzucić krzesłem. Au, chyba tak nie.
Się uda.
Chcę sobie coś kupić.
Czekajcie. Pokażę wam kilka.
Chcę sobie coś
Rzucacie
Przyszedł
kupić.
krzesło.
nowy SMS, szybko zaczytaj, co to jest.
Normalnie możecie. Zobaczmy, nie wiem, zrespmy jakiegoś potwora, nie wiem.
No.
Jakiegoś randomowego, nie wiem.
Zrób sali. Sali zresp.
Co?
Nie, Jeff the Killera. Teraz. O, sprawdzimy kolejny item.
Okej.
Raczej jest. Widzowie, Jasia. To jest połączenie.
O.
To połączenie raczej jest.
A wychodzicie?
Patrz, to jest Jeff the Killer. Rzucamy go krzesłem i możemy go zablokować chyba, ale on mnie zaraz dorwie. Idź pod łóżko. Au. A może go blasterem rozwalimy?
No to daj go pistoletem.
Sprawdzimy, widzowie, że ten blaster jest prawdziwy, czy nie. Gdzie on jest?
No już tam.
Mamy broń. Zlagował się. Czekajcie, speeda se dam. Bo może mnie dorwać. Możemy speeda.
Daj se speeda na maksa.
U.
No i nic. Pst, pst, pst.
Normalnie mam bronię, nie? Czekaj, spróbujemy go. A dajmy sobie god moda.
Ja chcę wyjść na dwór, to mogę sobie po prostu wyjść. Na pewno.
I widzowie. Jack the Killer. I widzowie, broń nie działa na górze. Ona jest po prostu niepotrzebna. Jeszcze się Jasiu nagrywa? Zobaczmy, czy jedna rzecz działa, czyli bomba.
Mr. Bombastic, a Bombas Fantastic.
Pa.
Daj jeszcze.
Ty, on jest nieśmiertelny. Ta bomba. Dobra, czyli tej itemy to gówno. O, drzwi się odblokowały. Kolejny może item to jest to.
Karton.
To dziwne coś. Pisze, że a stop. Że spróbujmy tego potwora zrespić. Czy mogę zrespić takiego potwora?
To daj rasza. Albo A120.
Chyba mogę. A 160. O. Nie mogę chyba tego gościa dać.
Daj A120.
Niko, daj tą butelkę. Czemu ty grasz? Pobaw się z Jasiem.